Urodziłem się w tej dzielnicy, gdzie w tej chwili jesteśmy, wprawdzie innym końcu, bo na ulicy Długiej w parafii Serca Pana Jezusa. I przez jeden czas mieszkałem jako jeszcze dziecko małe na ulicy Chocimskiej. Był to dom, do dzisiaj stoi, duży, duża kamienica. Właścicielem był Niemiec pan Tomas. Ale że ja się urodziłem w czterdziestym siódmym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, to już nie pamiętam tego właściciela, bo miał on fabrykę smoły. No kojarzy mi się ta fabryka smoły, yy, że jako dzieci przeskakiwaliśmy przez płot, po, po tych beczkach z tą smołą żeśmy biegali, latali, bawili się po prostu. No i czasami kończyło się to paskiem w domu. Czemu ten pasek? No bo wiadomo, że i ubranie, i ręce, twarz, czasami od tej smoły trzeba było to czyścić, a to samemu nie dało, tylko mama musiała wziąć margarynę albo coś w tym rodzaju i miała czasami nawet trudności, żeby w ogóle tego, to dziecko doprowadzić do jakiegoś, że tak powiem, stanu używalności. I mając lat może dziesięć, ojciec mój zawsze pragnął mieć dom. No sprawy przedwojenne, miał trochę zaoszczędzonych pieniędzy, była możliwość kupienia domu, chałupki podobno w Rudzie Śląskiej Kołowicach, ale transakcja nie doszła, bo przerwała to wojna. Do marzeń wrócił, no i, jak, i tak jak powiedziałem, miałem dziesięć lat, to zaczęli stawiać dom i ja na miarę moich możliwości i siły byłem, ktoś to nazywa wykorzystywaniem. Nie, ja to nie nazywam wykorzystywaniem. Byłem po prostu, żyłem po prostu w takim, takim czasie, że tam inne dziecko mogło jakąś szmaciankę kopać, a ja musiałem cegłę, cegłę czyścić, bo, bo dużo materiału było z rozbiórek i tak dalej. Wywodziłem się z rodziny, gdzie było pięcioro dzieci, a właściwie to sześć, sześcioro, tylko że jeden brat urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i w czterdziestym piątym niestety zmarł. Ja byłem z tego rodzeństwa pięciorga, byłem najmłodszym.
W trakcie tej budowy, no i wtedy człowiek inaczej myślał, trochę jeszcze starszy, tak jakby no rzeczywiście trochę się krzywda działa, ale dzisiaj patrzę na to trochę inaczej. Po prostu, że tak jak już powiedziałem, no takie były czasy, tak, tak żeśmy byli wychowani, nikomu się krzywda nie działa. Były jeszcze, oprócz budowy, była jeszcze wynajęte pola koło szybu wentylacyjnego y, kopalni już nieczynnej Kleofas. Szyb ten nazywał się Cezar. Trójka no i moich tych starszych rodzeństwa, dwóch, znaczy jeden brat, dwie siostry, byli, miały wykształcenie wyższe. Ja z bratem, który był tylko cztery lata starszy ode mnie, już świętej pamięci, Alois, mieliśmy szkołę zawodową. Ale wcale to nie świadczyło, że odbiegaliśmy jakimś wielkim tym, dawaliśmy sobie w życiu radę i uważam, że daję sobie dzisiaj. Dzięki Bogu przerobiłem trzydzieści osiem lat. Nawet pamiętam, mimo tego, że podobno straszny front tu nie przeszedł przez dzielnicę Hajduki, jak my to nazywamy, Chorzów Batory, ale mniej więcej w okolicy Armii obecnej Krajowej był dom, gdzie trafiła bomba. Jako dzieci żeśmy tam chodzili. Były jeszcze czynne schrony. Między innymi jeden w centrum Hajduk przy dworcu kolejowym Chorzów, stacji Chorzów Batory. Drugi taki schron był niedaleko tu miejsca, gdzie kręcimy, na ulicy Łukasińskiego. Kibicem byłem od najmłodszych lat. Pamiętam jeszcze koniec kariery Alszera, Cieślika, no Wyrobek trochę dłużej jeszcze potem grał. Tak mnie to interesowało. Po prostu pisałem, nawet ktoś kiedyś stwierdził, że y, piszę jakieś takie sprawozdania dla siebie, to po prostu jako dziecko pisałem, że lepiej piszę jak niektóry dziennikarz w sporcie. Czyli coś tam we mnie się działo. Może to dzięki siostrze Agnieszce, która była polonistką i pomagała mi w pewnych sprawach opanować ten, ten język śląski. Pracę zawodową właściwie to zacząłem w sześćdziesiątym pierwszym roku jako młodociany pracownik i uczeń zarazem przy zakładowej szkole przy Hucie Batory. Dlaczego to podkreślam? Bo przez, jak nastał czas już upadku hutnictwa i odejścia, to dużo znaczyło, kto ile lat przerobi i do jakiej szkoły chodził. Ale w chwili dziewięćdziesiątym ósmym roku skorzystałem z hutniczego pakietu socjalnego. No i gdybym nie miał zaliczonej tej szkoły, to nie zmieściłbym się. Po prostu bym musiał roboty szukać, bo wydział zlikwidowali, a huta już była postawiona w stan likwidacji. W sześćdziesiątym szóstym roku w październiku był to czas, Powołał, powołań jesiennych do wojska. Koledzy niektórzy dostali powołania, to może i ja coś dostanę. Ja tylko przeczytałem Techniczna Oficerska Szkoła, Szkoła Wojsk Lotniczych. No zdawałem sobie sprawę, że przecież nie pójdę na oficerską szkołę. No ale dostałem się na kurs mechaników lotniczych do T S W L-u, czyli Technicznej Oficerskiej Szkoły Wojsk Lotniczych do Oleśnicy. Kurs ten ukończyłem. Tu mam świadectwo jako mechanik lotniczy na samoloty, które jeszcze dzisiaj są na uzbrojeniu. MiG dwadzieścia jeden E siedem. Ja jeszcze pamiętam drogę, gdzie mieszkałem. Po prostu to nie był nawet bruk, to, był, to były takie koci łeby, my na to mówili. Taka po prostu. A jak już zaczęli wprowadzili tą kostkę, to już było super. Z tym, że nie było wiadomo takiego ruchu jak w tej chwili. Myśmy w piłkę grali na ulicy. I się czy tam jeszcze takie gry jak dziewczyny, szczególnie kestle, nie kestle. My mieli takie zainteresowania bardziej po śląsku, fojerka, kartofle upiec. Jakby, jakby się kopało kartofle dookoła, tu gdzie teraz mieszkam, tu stoją wieżowce. A kiedyś tu były pola, tu byli, żyli rolnicy. Obok była wędzarnia ryb. A w moim rejonie, gdzie ja mieszkał, czyli tam w parafii Serca Pana Jezusa, jakieś trzysta metrów od domu, już o fabryce smoły wspomniał, ale jeszcze trochę niżej leciała Rawa. Oczywiście dzisiaj Rawa jest przykryta elegancko, na niej tam ścieżka rowerowa, a wtedy my tymi brzegami chodzili, gdzie człowiek tego smrodu się wdychał, tego, to dzisiaj może właśnie te płuca tak działają, jak działają. Takie były nasze zabawy. Rura, która szła nad Rawą, i tu chcę podkreślić, jakie my byli wysportowani. My przez te, ta wąsko, ta, ta, może trzysta milimetrów ta rura miała, a my szybko, jak to szybciej, przez ta Rawa tam z powrotem, tam z powrotem. No jakoś żadny do tej Rawy nie wpadł. Bo u mnie był raczej tradycyjny taki dom i matka uważała, że panna może przyjść do domu, jak już jest kandydatką na żona. No rodzice mieli ślub w trzydziestym, tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Tu był taki cylinder, który ojciec miał właśnie ubrany na ślubie. Mam tu taki album, który pokazuje, jak ci ludzie elegancko chodzili ubrani. Tu na tym pierwszym zdjęciu to jest ślub brata mojego ojca, Wilima.
Tu jest dwóch braci, i Johann i Willem. To są moje dziadki ze strony ojca. To jest mój ojciec, Franciszek. To jest siostra Gertruda, siostra ojca oczywiście, która była panną klasztorną w Australii, opiekowała się dziećmi. To było zdjęcie, którą mama moja brała udział, taki, tu jest moja mama, w takim zespole ludowym. To jeszcze się dzieje za czasów błogosławionego księdza Józefa Czempiela. Tu są moi rodzice, ojciec i matka. A matka na imię miała Anastazja. To jest takie zdjęcie, gdzie ja jest z moim bratem Alojzym na ulicy Chocimskiej. To było bardzo duże mieszkanie, blisko sto metrów. Na, w przedpokoju my umieli ping-ponga grać. Tylko jeden mankament to był, było niski, ale ze strony kuchni, czyli od podwórka, niski parter. I to jest właśnie okno tego mieszkania od strony kuchni. Tu są mój ojciec i bracia mojej matki. Ten najmniejszy był w Oświęcimiu, w obozie. A za co był w tym obozie, mogę tylko powiedzieć, że jeszcze przed wojną naraził się jakiemuś urzędnikowi na ratuszu i wszedł do tego urzędu i ten urzędnik mu powiedział, że czemu nie pozdrowił pozdrowieniem Heil Hitler. A on powiedział, że on jest w Polsce i takiego pozdrowienia nie będzie robił. I z powodu tego w czasie wojny ten się zemścił, podał go do tam, nie wiem, S S albo jak tam tej policji niemieckiej, poszli się do Oświęcimia, ale że się starała ta cała rodzina, że mieli ta opinia jako tych Ślązoków, po prostu Ślązoków, nie Niemców, Ślązoków. Po dwu i pół rocznym pobycie wypuścili go, mimo tego, że on fizycznie to przeżył, zaś to jest cud, bo on był ułomny, on miał, on miał garb, on tak się urodził. Może przejdę trochę do moich dokumentów, które że zdobył i w czasie pracy zawodowej, i no tak w życiu. Tu jest książeczka wojskowa, tu jest legitymacja oznaki mechanika, tu jest o zerowego żołnierza. osiemdziesiąty dziewiąty rok. Ja był jednym z założycieli Solidarności na Wydziale Komisji Zakładowej. Za komuny dali mi takie coś.
Czyli Złoty Krzyż Zasługi. To było w osiemdziesiątym czwartym roku. Jak już komuna padała, to mnie dali Złoty Krzyż. A z drugiej strony ja się tłumaczę, czemu że go dostał. Bo nie dostał, że wcześniejszy, czyli brązowego i srebrnego, nie zaraz złoty. Bo ja był taki, za moją zgodą, podstawiany do odpadnięcia, żeby to wyglądało fajnie, dodali jednego partyjnego, jednego bezpartyjnego. Z góry ten bezpartyjny, czyli ja, był skazany na niepowodzenie. No, zajmował się też w robocie działalnością społeczną, działał że też na niwie racjonalizacji. Tu mam dyplom, który żech zdobył, wtedy dzielili na fizycznych i umysłowych. Czyli ja w grupie fizycznych że zdobył drugie miejsce y, najlepszego racjonalizatora. Bo jak widział, co ludzie za wnioski oddawają, to ja ja takich wniosków wymyśla sto. No i żech wymyślił. Tu mam poświadczenia, ale to nie są wszystkie. Właśnie poświadczenia komórki wynalazczości, które mi, które mi za każdy wniosek musieli dać, pokwitowanie takie. Ale ja im wynalazł pompa, która bez niszczenia, bez niczego pracowała przy takich cieczach jak tri, trichloroetylen czy y, kwasy. Niezni-, niezniszczalna. Tu mam parę dyplomów, nawet na niwie sportowej, no raczej ping-pongista, bo tam jakiś dobry futbol szpiler ze mnie nie był. Choć też jak trochę grał w klubie, co już nie istnieje, Dom Katowice. To podziękowanie za długoletnią pracę w hucie, który zdobył w, w tym przy katedrze archiwum, w archiwum architekturalnym w Katowicach. Takie ze strony mojej mamy, nie? A tu mam oryginalny ze strony ojca i dlatego ta moja wiedza jakby nie było jest trochę.